Jak to się stało, że w piwnicach liceum powstała kręgielnia?
Poprzedni dyrektor wnioskował ze środków budżetu obywatelskiego, napisaliśmy wniosek, został wygrany ten jakby projekt, tak, i ja już go realizowałam.
No nie spodziewałem się, że w piwnicach liceum mogą się znajdować takie cuda, takie skarby.
Zwiększa to atrakcyjność jakby oferty szkoły, a oprócz tego mamy normalne zajęcia z WF-u tutaj na kręgielni.
Mhm. A poza lekcjami ta kręgielnia jest jakoś dostępna?
Ta kręgielnia jest dostępna, bo założenie budżetu obywatelskiego jest takie, że jest ogólnodostępna, w związku z tym no, musi być dla mieszkańców Piastokurak, tak było z założenia od samego początku. Mamy zautomatyzowany podwójny tor bowlingowy do gry w kręgle i już.
Mhm. Dwie osoby mogą mierzyć się w pojedynkach. Ten system pozwala też na liczenie punktów.
Pozwala na liczenie punktów, myślę, że nie tylko dwie osoby, bo grupa na z WF-u to jest co najmniej 15 osób i wszyscy mogą tutaj grać, bo wiem, że jest taka możliwość w tym automacie, że tak powiem, żeby to zrobić. Jesteśmy jedyną szkołą w województwie łódzkim, mówiąc nieskromnie, z własną kręgielnią. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie jest tor bowlingowy. Cały projekt to jest Centrum Sportu i Rekreacji i również w pierwszym etapie, bo on był realizowany dwuetapowo, zakupiliśmy 12 profesjonalnych stołów z homologacją ITTF do nauki gry w tenisa stołowego i to są stoły mistrzowskiej klasy Tiber, ale młodzież już z tego korzysta od grudnia.
75 lat szkoły, a tutaj też jakaś szansa na jej unowocześnienie.
No oczywiście, to zdecydowanie zwiększa atrakcyjność oferty i no, próbujemy unowocześniać właśnie szkołę.
Dzisiaj próbujemy zaliczyć strajk.